Więc powiedz, gdzie ty jesteś, gdzie ciebie szukać mam, w którą uderzyć stronę, nie chcę być dłużej sam, którą podążyć śladem, którą mam wybrać dróg, bądź moim drogowskazem, pomóż ugasić ból. Więc powiedz, gdzie ty jesteś, gdzie ciebie szukać mam, którą uderzyć stronę, nie chcę być dłużej sam. Podążyć śladem, którą wybrać dróg, bądź moim drogowskazem, pomóż ugasić ból. Więc powiedz, gdzie ty jesteś, gdzie ciebie szukać mam, którą uderzyć stronę, nie, nie chcę być dłużej sam, którym podążyć śladem, którą mam wybrać dróg, bądź moim drogowskazem, pomóż ugasić ból. Więc powiedz, gdzie ty jesteś, gdzie ciebie szukać mam, którą uderzyć stronę, nie chcę być dłużej sam, którym podążyć śladem, którą mam wybrać dróg, bądź moim drogowskazem, pomóż ugasić ból. Więc powiedz, gdzie ty jesteś, gdzie ciebie szukać mam, którą uderzyć stronę, gdzie ciebie szukać mam, którą podążyć śladem, jaką mam wybrać dróg, bądź moim drogowskazem, pomóż ugasić ból.